Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, no jeszcze nie gameplay, ale zaraz się zabiorę do nagrywania go. Ostatnio nie miałem zbytnio czasu nagrywać. Dzisiaj taki film informacyjny bardziej dla osób, które bardzo lubią skiny w League of Legends. Pewnie może niektórzy o tym słyszeli, może niektórzy nie, więc wolę nagrać o tym taki krótki filmik. Można kupić chroma skiny za IP, czyli za punkty, które zdobywamy po rozegranej grze w League of Legends. Aby je zdobyć, należy wejść w sklep, nacisnąć skiny, zakładkę, a później wejść w chroma skiny. I tutaj wyświetlą się nam chroma skiny te najnowsze do Miss Fortune, Teemo, Yasuo, Zeda za RPki, ale jeżeli zjedziemy niżej, możemy zobaczyć tutaj chroma skin do Lee Sina, Dariusa, Cassiopei, Caitlyn, Blitzcranka, Barda, Fizza, Tristany oraz Zaka, Leony, Morgany, Nami, Mastera, Garena, Nasus jeszcze jest, Karthus. Naprawdę bardzo dużo skinów, chroma skinów za 2000 PZ-ów. To jest gdzieś około 20 gier, nawet mniej, bo są jeszcze jakieś te dodatkowe PZ-y, jak wygrana dnia. I za te 20 gier możecie sobie kupić takiego chroma skina. Niektóre są naprawdę ładne, szczególnie do Fizza. Ten czerwony mi się podoba, będę planował go kupić na moim main koncie. Kupiłem już tą Vayne. Kupiłem tą Tristanę z czerwonymi włosami, bardzo fajnie wygląda w grze. Wszyscy mówią, że najlepszym chroma skinem jest ten do Zaka różowy taki. I potwierdzam, bardzo ładnie wygląda w grze, bo już nieraz go widziałem. Ten do Fizza też jest bardzo fajny, żółty. Niestety jedynym minusem jest to, że one są dostępne do kupienia do 8 września. I dopiero będą ponownie dostępne za PZ gdzieś albo pod koniec sezonu, albo dopiero w następnym. Więc zainteresowanych radzę pospieszyć się z zakupem, bo czasu już jest niewiele, a jest warto zainwestować, bo naprawdę bardzo fajnie one wyglądają. I w sumie to by było na tyle. Ja spadam nagrywać mój gameplay. Jeszcze nawet nie wiem kim. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz polajkujcie mój fanpage na Facebooku. Siema.